Czy język polski jest melodyjny?
Chyba bardzo melodyjny.
A dlaczego?
Um, chyba ma dużo samogłosek, a samogłoski powodują melodyjność.
A czy kojarzy się pani z jakąś melodią?
Chyba tylko z hymnem. Ale nie, jest, jest dużo melodii, z którymi może się język polski kojarzyć. No, na przykład Szła dzieweczka do laseczka, bardzo popularna melodia.
Wlazł kotek na płotek.
Wlazł kotek na płotek.
Jako kraj jest rozśpiewany i bardzo lubi śpiewać. Mi się wydaje, że folklor tak samo ma ładny.
Coś o Polsce należałoby zaśpiewać.
Może hymn narodowy.
Między innymi, no tych piosenek jest mnóstwo.
Nie. Dlaczego?
Bo ma ry i z.
No, hymn polski jest piękny przecież.
Zawsze hymn.
Muzykalny to ja nie jestem.
Czy język polski jest melodyjny?
Nie, nie jest melodyjny.
A dlaczego?
Bo jest brzydki.
A jaki jest ładny?
Angielski.
Bardziej jest melodyjny chyba włoski, francuski, nie wiem, rosyjski na przykład.
Nie wiem.
A jaka melodia?
Czeski jest bardzo melodyjny.
A jaka melodia się pani kojarzy z językiem polskim?
Polka.
Prawdę mówiąc, nie zastanawiałem się nad tym.
A pani?
No raczej nie zastanawiałam się, nie, nie, nie kojarzę żadnej, żadnej melodii.
Może jakiś rytm?
Trudne pytanie zadaję.
Trudne.
Studio truskawkowe.
Truskawkowe studio jest bardzo, ma bardzo podchwytliwe te pytania. No i teraz pójdziemy na obiad, będziemy się zastanawiać nad tym, jakie rytmy, tak?
To o to chodzi.